Dobra, siema, witam was w świątecznym exploringu. A dzisiaj sobie zwiedzimy opuszczoną kaplicę, a w zasadzie kościół Mariawicki. I teraz zanim zaczniemy eksplorację, to chciałbym wam życzyć wszystkiego najlepszego święta, ciepłych, wesołych świąt i wystrzałowego Sylwestra. Nie przedłużając, weźcie sobie jakieś picie, jakieś przekąski i zaczynamy. No. Jakieś łóżko, prawdopodobnie jakaś książęca sypialnia. Ja teraz wam opowiem kilka aspektów historycznych na temat tego kościoła. To się zachowało. To jest ciekawe. Kalendarz liturgii na rok 1976. Coś takiego. Ja wam powiem, że ta kaplica nie powstała w roku 1986, tylko że w roku 1906, a przynajmniej tak się przypuszcza. Tam zaraz pójdziemy. A ja wolę to nie świecić po oknach, bo dookoła ludzie mieszkają, nie? Więc tylko takie coś, nie? No. Ogólnie tak. Kościół powstał na początku XX wieku. Znaczy, inaczej, dokładna data powstania kościoła nie jest znana. Szacuje się, że powstał albo w 1906 albo w 1910 rokiem, nie? Coś takiego. I tak, i jakby na pewno powstał na początku XX wieku, tak. I później było coś takiego, że w latach 30. To ludność tego kościoła, wsi, tak to mogę nazwać, stanowiła 25% w latach 30. całej tej wsi, w której się znajduje ten kościół, nie? Ważną historię zaraz wam powiem. Patrzę, jak tutaj to wygląda, nie? No, tylko muszę jakoś stąd zejść i się nie zabić. Zejdę i wam powiem zaraz resztę historii. Czekajcie, bo... O, tak to wygląda wszystko ładnie.
To małe cięcie, ja sobie przypomnę historię i do was wracam. Dobra, było coś takiego, że przed wojną żyło tu 15 rodzin mariawickich. Coś takiego. Ja to porobię później jeszcze zdjęcia. Więc też zapraszam na mojego Instagrama, który gdzieś się tu wysunie. No, jesteśmy gdzie zaczynaliśmy. Więc wam pokażę coś. No ile mi się uda to wszystko pokazać. Nie uda mi się, bo już takie za ten... Zapęcznione to jest. No, że przed wojną żyło tu 15 rodzin, po wojnie żyło tu 7 rodzin. I zaraz wam powiem dalej, bo tak nie pamiętam. I mam nadzieję, że da się tam wejść, bo to coś wygląda jak zamknięte drzwi. Mam nadzieję, że to na darmo nie wchodzę. Dobra. Na darmo nie wchodzę. Zaraz wam coś pokażę. To wygląda ciekawie, chociaż nie, w sumie nawet ciekawie wygląda, bo nie jest też tak aż tak rozwalona ta podłoga. Tylko muszę trochę ostrożnie łazić. I kolejne łóżko. A tu jest schowek. No, coś takiego. No już przejeżdżał, że mnie nie widział. Myślałem, że to schowam. Tak to wygląda. Jeśli tak schowam, ja wam powiem dalej historię. Dobra, jest coś takiego, że ten... Że przyjeżdżają sobie te rodziny z... Znaczy rodziny, no. Rodziny, dobrze mówię, rodziny z pobliskich wsi. I obecnie tutaj mieszkają dwie rodziny mariawickie, nie? I jest coś takiego. Zaraz wam dopowiem dalej historię, tylko muszę znaleźć. Dobra, trochę się tej firanki przestraszyłem, bo myślałem, że to jest jakieś ten... Myślałem, że ktoś tu wszedł. Znaczy myślałem, że ktoś tu stoi przy tym oknie. Ale jednak nie za bardzo. Dobra, schowałem się w bezpiecznym miejscu, czyli tu mniej więcej. No to nie ma za bardzo okien.
I wam powiem dalej historię. Znaczy opowiem już wam całą historię, bo obiekt nam się skończył, a ja całej historii wam nie opowiedziałem. Więc teraz wam to tak dopełnię. No, było coś takiego, że w świątyni odbywały się odpusty 14 lutego, bo to jest ogólnie kaplica pod wezwaniem świętego Walentego. I dalej zaraz wam powiem. Posklejam wam to fajnie. <laughs> Jakoś. No. Że 4 czerwca 2004 roku opiekę nad obiektem przejęli uczniowie z jednej z pobliskich większych wsi, ze szkoły oczywiście. Przyjeżdżają regularnie, czyszczą ten teren, wiecie, sprzątają kościół i tak dalej, nie? Żeby to jakoś wyglądało. Więc w sumie dzięki nim możemy podziwiać to, co widać, nie? No i jest też coś takiego, że to jest ogólnie ta kaplica, ten kościół jest z rejestru zabytków, bo został on wpisany do rejestru zabytków 4 stycznia 2014 roku. Znaczy poprawka, 2011 roku. Więc mam nadzieję, że eksploracja się podobała opuszczonego kościoła. Jeśli tak, łapeczka w górę. Jeśli podobają Ci się takie rzeczy, takie eksploracje, takie filmy, to możesz zostawić sobie, który będzie gdzieś tu i zobaczyć moje dwa poprzednie filmy. Jeden tutaj będzie losowy film, a tu będzie mój ostatni film. I co, nie przedłużając, do zobaczenia za 2 tygodnie. Już w nowym roku. Elo.